Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Fine Ski Jumping. W ogóle nie wiem, czy o tym wiedzieliście, ale jak się kliknie tutaj, to się zmienia tło. Ja o tym nie wiedziałem, także fajnie. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapeczki w górę i dzisiaj, uwaga, robimy sobie letnie mistrzostwa na skoczniach polskich. Chyba nie było czegoś takiego jeszcze. Zakopane, Wisła, dwie skocznie, trzy skocznie, Sopot i dwa Szczyrki chyba, tak? Mamy pięć skoczni. Zawodników siedemdziesięciu. Także to możliwe, że będzie podzielone na jakieś dwa trzy party. Zobaczymy, ile to wszystko będzie trwało. No i lecimy z pierwszą skocznią. <clears throat> Zakopane chyba. Tak jest, Zakopane. H S sto czterdzieści, K sto dwadzieścia pięć. Mam nadzieję, że włączyłem sezon letni i nie będzie faila żadnego. Już reklamy, nie wyświetlaj tej reklamy. Za często, zdecydowanie za często się pojawiają te reklamy. Dobrze, no i zaczynamy kwalifikacje w Zakopanym. Mm, to była trudna skocznia, łatwa, już nie pamiętam. Zaraz się okaże. I Aleksander Zniszczoł, który ostatnimi czasy jest w bardzo dobrej formie. Bardzo ładnie wszędzie skacze na wszystkich skoczniach. No i tutaj chyba też będzie piękny skok Aleksandra Zniszczoła. Pięknie rozpoczyna nam tutaj zawody, sto czterdzieści trzy i pół metra. Oczywiście to będzie pierwsze miejsce jak na razie. No i myślę, że dość długo utrzyma to pierwsze miejsce Aleksander Zniszczoł. Także skok lądowany telemarkiem. Także noty też spoko. No i Jakub Wolny. Czy powtórzy tutaj skok Aleksandra Zniszczoła? Jakub Wolny? Zobaczmy. Nie wiem, jak tam u niego z formą. Za wcześnie się troszkę wybił, ale nabiera tej wysokości. No i całkiem ładny także skok w okolicach punktu H S, sto trzydzieści siedem metrów, więc trzy metry brakło do tego punktu H S. Oczywiście kwalifikacje będzie miał, skok całkiem dobry, noty dobre, ale do Aleksandra Zniszczoła to mu jeszcze dość sporo brakuje. No i kolejny zawodnik, który tutaj, y, ma coraz lepszą formę, Stefan Hula. Ma dobry wiatr pod narty, także może być dobry skok. O, bardzo, do-, bardzo dobry skok, bardzo dobry <laughs> skok Stefana Huli. No niestety, tak tutaj się nachwaliłem o tej dobrej formie, a tu dwadzieścia osiem i pół metra i straszny upadek Stefana Huli. No nic, no nic. Wiadomo, moja wina, spóźniłem wybicie, ale nieważne. No i Maciek Kot. Nie wiem, co się po nim spodziewać. Oby nie tego, co po Stefanie Huli, bo będzie kiepsko.
No wybicie całkiem dobre. No i to będzie piękny, daleki, proszę Państwa, skok nawet chyba w okolicach tam rekordu gdzieś. sto czterdzieści osiem metrów, no brakło do rekordu. Zapomniałem zobaczyć, jaki jest. Brakło do rekordu na pewno, ale Maciek Kot tutaj pierwsze miejsce. I ciężko, żeby ktoś go wyprzedził w kwalifikacjach. Tak mi się wydaje. Ale jeszcze mamy trzech polskich zawodników. Niby liderów, ale ostatnia forma, wiadomo, w kratkę u wszystkich. Jedynie może Dawid Kubacki coś lepiej. A tymczasem Piotrek Żyła za wcześnie się wybił. Będzie walczył o tą odległość, to tylko kwalifikacje. No całkiem niezły skok, wydawał się mm, być gorszy. <laughs> Znaczy wydawał się być gorszy po tym wyjściu z progu, bo naprawdę nisko leciał Piotrek Żyła. Ale sto trzydzieści osiem metrów to też będzie tam w okolicach czołówki, myślę. No i Dawid Kubacki. Oczywiście Piotrek Żyła pewną ma kwalifikacje, wiadomo. <clears throat> I Dawid Kubacki. Też mi się wydaje, troszeczkę za wcześnie wyszedł z progu, ale skok bardzo dobry. No niestety zlądował na dwie nogi, troszkę myślę za wcześnie podszedł do lądowania. Mógł jeszcze wyciągnąć kilka metrów, ale skok bardzo dobry. Oczywiście kwalifikacje ma. Musi Dawid Kubacki popracować nad lądowaniem. I ostatni z naszych polskich zawodników w kwalifikacjach <clears throat> to Kamil Stoch. No niestety Stefana Huli nie zobaczymy w drugiej serii. I uwaga, czy Kamil Stoch coś popracował nad formą? No szału nie zrobiło to wyjście z progu, ale skok bardzo ładny. Wyciągnął naprawdę do końca ten skok, sto czterdzieści jeden i pół metra. Czwarte miejsce, oczywiście Kamil Stoch ma kwalifikacje. No i tak nam się to układa. Maciek Kot, Aleksander Zniszczoł, Dawid Kubacki, świetne skoki. Trzy pierwsze miejsca. I Maciek Kot wygrywa kwalifikacje. Trzech w ogóle czterech Polaków na czterech pierwszych miejscach, Jakub Wolny siódmy i tak dalej, i tak dalej. Mm, Stefana nie zobaczymy, ale zobaczymy reklamę. O, jak krótko. Szybko ją wyłączyłem. Dobra. I proszę Państwa, zaczynamy pierwszą serię. Jeżeli skoki będą podobne jak w kwalifikacjach, to możemy się tu spodziewać bardzo dobrych wyników. Aleksander Zniszczoł z świetnym skokiem w pierwszej serii zaczyna, to znaczy w kwalifikacjach. No, wyjście z progu całkiem niezłe. No i dobry skok Aleksandra Zniszczoła, ponad sto czterdzieści metrów, sto czterdzieści trzy. To nie to co w kwalifikacjach, ale skok dobry.
No i oczywiście obejmuje prowadzenie. Myślę, że na dość długo to prowadzenie obejmie, a nawet może będzie tutaj w czołówce po pierwszej serii konkursu. No i kolejny zawodnik to Jakub Wolny. Zobaczmy, jak spisze się kolejny polski zawodnik. Oj, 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 oj. Taka sama sytuacja jak w przypadku Stefana Huli. Dokładnie taka sama. dwadzieścia osiem i pół metra, nawet ta sama odległość. Nie wiem, tu jakieś fatum prześladuje tych zawodników. Mam nadzieję, że to ostatni upadek dzisiejszy. Jakub Wolny, niestety nie zobaczymy go w drugiej serii konkursu, ale mamy jeszcze wielu polskich zawodników. Naprawdę dobrze się dzisiaj spisują. I mamy Maćka Kota. <clears throat> Czy jak to woli, Maciej Pies. Niezłe całkiem wyjście z progu Maćka Kota, nabiera tej wysokości i w okolicach tam zielonej linii <clears throat> oznaczającej prowadzenie. sto czterdzieści trzy metry i obejmie prowadzenie Maciek Kot, dokładnie tak samo jak Aleksander Zniszczoł, ale wyprzedził go punktami. I dobrze, lecimy dalej. Kto tam następny będzie skakał? Piotrek Żyła. Piotrek, Piotrek, co z tą twoją formą? Ma niezły wiatr pod narty, co prawda maleje, ale jeden metr na sekundę może będzie. Troszkę spóźnił, myślę, wybicie, ale też niezły skok za punkt H S. sto czterdzieści jeden metrów, będzie też w czołówce, myślę, tutaj po pierwszej serii. Jak na razie bardzo dobrze nam te zawody się układają. Z wyjątkiem dwóch zawodników, Jakuba Wolnego i Stefana Huli, to jest wszystko dobrze. No i Dawid Kubacki. Ten, który musi pracować nad lądowaniem. Wyjście z progu myślę, że u niego już jest ok. Zresztą widzimy, no całkiem, całkiem te wyjście z progu. No i jest gdzieś za zieloną linię. Także sto czterdzieści trzy metry. Także widzę, nasi zawodnicy dzisiaj skaczą bardzo równo. No ciekawe. No i ostatni polski zawodnik w pierwszej serii to Kamil Stoch. I już będziemy wiedzieć, kto się zakwalifikował do e, drugiej serii, kto nie. Oczywiście liczymy na to, że Kamil Stoch się zakwalifikuje do drugiej serii. Ależ się za wcześnie wybił. Proszę Państwa, co się dzieje z formą Kamila Stocha? Czy da mu to kwalifikację w ogóle? sto trzydzieści cztery metry. Ósme miejsce. No, powinno mu to dać kwalifikację. Powinno mu to dać kwalifikację, aczkolwiek bardzo słaby skok. Zaraz zobaczymy.
Dwunaste miejsce. Dało mu to kwalifikację, więc nie zakwalifikował się tylko Jakub Wolny. <clears throat> O, przynajmniej da się wyłączyć te reklamy teraz szybko. No nie wierzę, bardzo dobrze to zrobili. E, łapeczka w górę normalnie dla nich. Kamil Stoch. Kamil Stoch zaczyna drugą serię. Słaby skok w pierwszej, tylko sto trzydzieści cztery metry. <clears throat> Ale może awansuje o kilka miejsc. Zobaczmy. Teraz bardzo ładne wyjście z progu Kamila Stocha. No i dlaczego tak nie było od początku? I lądowanie na dwie nogi, ależ to był daleki skok. sto pięćdziesiąt metrów, mamy rekord skoczni. Kamil Stoch chyba wpadł w tą złość sportową i skoczył, proszę Państwa, sto pięćdziesiąt metrów, ależ tutaj awansuje bardzo dużo Kamil Stoch. Świetny rekord, świetny rekord. Ale myślę, że na tej skoczni jest on jeszcze do pobicia. No i mamy czterech Polaków pod rząd. Zaraz wszystko będzie jasne, kto z nich wygra, czy może nikt nie wygra. Może wszyscy zepsują swoje skoki, zaczyna Piotrek Żyła. Piotrek Żyła, no całkiem niezłe wyjście z progu, leci wysoko. No i proszę Państwa, bardzo daleki skok Piotrka Żyły, sto czterdzieści sześć i pół metra, lądowanie telemarkiem. Do rekordu oczywiście jeszcze brakło, ale no, rekord dość daleki, sto pięćdziesiąt metrów. Kamila Stocha, ale już spadł, już spadł. Proszę Państwa, Kamil Stoch na drugie miejsce. To i tak nieźle, bo w pierwszej serii widzieliśmy, co było. I Aleksander Zniszczoł, świetna forma, niestety wiatr mu nie sprzyja. No, będzie po prostu poprawny skok w okolicach zielonej linii. A, spodziewałem się tu więcej po Aleksandrze. Mm, myślałem, że będzie ponad sto czterdzieści pięć, no ale jest ok. Także będzie tutaj w czołówce Aleksander Zniszczoł. Świetne, równe skoki naszych zawodników, to będą bardzo udane zawody. No i kolejny zawodnik Dawid Kubacki. Też ma tutaj szansę na pierwsze miejsce oczywiście. Jest dobre nawet wyjście z progu, leci Dawid Kubacki. No i jest daleki skok, ciągnął go do samego końca po prostu, sto czterdzieści dwa i pół. No ale szkoda, że nie dalej, szkoda, że nie dalej. Oczywiście obejmuje prowadzenie Dawid Kubacki. I jedynym, kto go może wyprzedzić, proszę Państwa, jest Maciej Kot. Także Maciej Kot czy Dawid Kubacki zwyciężą w dzisiejszych zawodach? Maciej Kot, duża presja na nim spoczywa tutaj. Ma dobry wiatr pod narty.
No i za wcześnie się wybił Maciej Kot. Myślę, że ta presja tutaj go zjadła. No i niestety słabszy skok, słabszy skok Maćka Kota, sto czterdzieści i pół metra. Poprawny oczywiście, ale żeby walczyć o pierwsze miejsce, no to niestety, niestety nie wystarczy. No i proszę Państwa, dzisiejsze zawody wygrywa kto? Dawid Kubacki, drugi Piotrek Żyła, trzeci Aleksander Zniszczoł. Bardzo dobre zawody, naprawdę. <clears throat> Rzadko się takie zdarzają. No i oczywiście Dawid Kubacki zdobywa koszulkę lidera w tym turnieju. I za chwilę następna skocznia, proszę Państwa. Zobaczmy sobie jeszcze klasyfikację generalną, jak to wspaniale wygląda. Dawid Kubacki, Piotrek Żyła, Aleksander Zniszczoł, Maciej Kot, szósty Kamil Stoch, oczywiście ma szansę tu awansować. No niestety dwóch Polaków nam odpada na razie. Stefan Hula, Jakub Wolny, czterdzieste siódme i pięćdziesiąte drugie miejsce. Ale oczywiście mają nawet szansę wskoczyć jeszcze na pierwsze miejsce, bo to nic nigdy nie wiadomo. I lecimy z kolejną skocznią. Wisła Malinka, H S sto trzydzieści cztery, K sto dwadzieścia. No dalej tu nie piszę rekordów, jeżeli kurczę, tak by się zdarzyło, że ktoś z twórców mnie oglądał, no to fajnie by było, gdyby tam właśnie w tym turnieju dodali, jaki jest rekord, że pisało tam. No ale dobrze. Jakoś to super bardzo nie przeszkadza, nie wyświetla mi tej reklamy. No i proszę Państwa, zaczynamy zawody w Wiśle Malince. Jakub Wolny zaczyna. Czy się zrehabilituje po poprzednich zawodach w Zakopanem? Naprawdę zepsuty skok. Teraz bardzo asekuracyjnie tutaj pode-, podszedł do tego skoku. Jest za punkt konstrukcyjny, to tylko, tylko kwalifikacje, sto dwadzieścia sześć i pół metra. No, nie wymagamy tu zbyt wiele od, e, Jakuba Wolnego póki co. Skok poprawny po prostu. Spóźnione wyjście z progu było ewidentnie. I mamy Stefana. Stefan, który też musi się tu zrehabilitować jakoś. Upadek w Zakopanym. No jest lepsze wyjście z progu chyba. Ajajajajaj, ale lądowanie na dwie nogi także bardzo asekuracyjnie. Tu Stefan Hula skacze. Kwalifikacje powinien mieć, ale sto dwadzieścia metrów, sto dwadzieścia dziewięć metrów to jest słaby skok Stefana Huli. <clears throat> No i dobrze, teraz już wkraczamy w tych zawodników, którzy będą chcieli walczyć nawet o jakieś, y, miejsca czołowe. Kamil Stoch zaczyna. Dawno nie skakałem na tej Wiśle, kurczę, z tym wyjściem z progu też jest różnie. Dobrze, Kamil Stoch.
No całkiem ładny skok za punkt H S, proszę Państwa, sto trzydzieści jeden metrów. Lądowanie telemarkiem, oczywiście kwalifikacje spokojnie będzie miał. <clears throat> Ale bez żadnego błysku skok. I kolejny zawodnik to Maciej Kot. Mamy nadzieję, że także się zakwalifikuje jak najwięcej tych naszych polskich zawodników. Maciej Kot, niezłe wyjście z progu. Ajajaj, dlaczego zlądował na dwie nogi? Przecież mógł jeszcze spokojnie lądować telemarkiem. No sto trzydzieści jeden metrów, na luzie oddany skok, ma kwalifikację Maciek Kot, także bez jakiegoś błysku na razie. I kolejny zawodnik, Aleksander Zniszczoł. <clears throat> Ma już zielone światło, ma także tam wiatr pod narty nawet dobry. Jest dobre wybicie Aleksandra Zniszczoła, tak wspominałem o tej dobrej formie, proszę Państwa, jest za zieloną linię. Telemark sto trzydzieści pięć metrów, to jest bardzo dobry skok Aleksandra Zniszczoła, oczywiście kwalifikacje ma i to jest jak na razie najlepszy skok z naszych polskich zawodników. I czekamy na Piotrka Żyłę. Piotrek Żyła już na belce. No i jak tam on skoczy w jego, e, na jego w sumie skoczni, bo to w jego mieście skocznia. Jest dobre wyjście z progu nawet, proszę Państwa, i Piotrek Żyła no bliżej niż Aleksander Zniszczoł, ale skok poprawny. <clears throat> sto dwadzieścia dziewięć metrów, telemark, kwalifikacje też spokojnie będzie miał, byleby lepiej skakali w zawodach, bo klasyfikacja generalna naprawdę układa się dobrze jak na razie. <clears throat> Chrypa, no i lider, proszę Państwa, klasyfikacji generalnej jak na razie, Dawid Kubacki. Liczymy na jak najlepszy skok w kwalifikacjach. Troszkę spóźnił wyjście z progu. No i to jest słaby, proszę Państwa, skok Dawida Kubackiego. Oczywiście będzie miał kwalifikacje, telemark był, ale to nie jest skok jak na lidera przystało. Miejmy nadzieję, że w zawodach się poprawi. No i Aleksander Zniszczoł wygrywa kwalifikacje. Także cały czas wspominam o tej jego dobrej formie, a nie. Tak, wygrywa, wygrywa, dobrze. Zaczynamy pierwszą serię. Jakub Wolny zaczyna, no i zaczynamy te zawody. Życzymy Jakubowi jak najdalszego skoku.
Całkiem niezłe wyjście z progu. No i niezły skok w okolicach punktu H S, sto trzydzieści i pół metra, telemark. Obejmie prowadzenie, no i myślę, że po pierwszej serii będzie z, y, w piątce może, może w ósemce gdzieś. To wszystko zależy od innych zawodników. Ryoyu Kobayashi także w świetnej formie, przypominam. I Stefan Hula. <clears throat> Wracają chłopaki do formy, widać, po Zakopanym. O, Stefan Hula teraz ładne wybicie. Ale mi coś tutaj laguje na tej Wiśle, nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że zaraz przestanie i że wam to jakoś bardzo nie przeszkadza. Mi troszkę. No i proszę państwa, Stefan Hula także dobry skok. I już czekamy na czołówkę. Kamil Stoch, Maciek Kot, Aleksander Zniszczoł i Dawid Kubacki i ktoś tam jeszcze. <laughs> Kamil Stoch zaczyna. Spóźnił troszkę wyjście z progu. Kamil Stoch, co się dzieje z jego formą, proszę państwa? sto dwadzieścia jeden metrów, coś jest nie tak. Coś jest nie tak z jego formą ewidentnie. Dopiero dziesiąte miejsce, nawet nie wiadomo, czy się zakwalifikuje do rundy finałowej. Ale mamy jeszcze czterech polskich zawodników. My jak najbardziej liczymy na Dawida Kubackiego z koszulką lidera. I liczymy na to, że im przestanie lagować troszkę ta gra. Niezłe wyjście z progu. Dobra, słabe wyjście z progu. Słabe wyjście z progu, zawód konstrukcyjny. No, spodziewaliśmy się lepszych skoków w drugiej serii. Proszę państwa, Maciek Kot także odpada tutaj z walki o podium w pierwszej serii. Co się dzieje z naszymi zawodnikami? Dobrze, Aleksander Zniszczoł. On ma dobrą formę, o niego tutaj powinniśmy być spokojni. W okolicach punktu H S liczę na to, że skoczy. No i już jest lepsze wyjście z progu, proszę państwa. No i Aleksander Zniszczoł równe, powtarzalne skoki, sto trzydzieści metrów. To jest niezły skok. Szóste dopiero co prawda miejsce, ale... Ale, ale. Będzie miał kwalifikację przynajmniej do drugiej serii. <clears throat> I Piotrek Żyła, on także tu może powalczyć o dobre miejsce. Drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. Ma dobry wiatr, to jego skocznia.
Leć, Piotrek! No i wyciągnął co mógł, no to nie był jakiś super skok, sto dwadzieścia dziewięć metrów, minus sześć i trzy za wiatr aż. No, to nie był dobry skok Piotrka Żyły. Także pierwszą serię mamy dosyć słabą, kwalifikacje były lepsze. Oczywiście nie wyklucza to nas z walki o czołowe miejsca. No i proszę Państwa, Dawid Kubacki z koszulką lidera. Jak daleko zaleci? Jest dobre wyjście z progu, proszę Państwa, Dawid Kubacki, to będzie świetny skok, proszę Państwa, za zieloną linię, lądowanie telemarkiem sto trzydzieści trzy i pół metra, minus pięć za wiatr. Prawdopodobnie dał to prowadzenie, tak, dało mu to już prowadzenie, bo to ostatni zawodnik przecież skakał, Dawid Kubacki, świetna forma. No i byle tak samo było w drugiej serii. No i zaczynamy rywalizację. Ilu mam zawodników? Raz, dwa, to mamy wielu zawodników, proszę Państwa, w drugiej serii. Także będziemy mogli powalczyć o jakieś medale. Maciek Kot zaczyna. Wyjście z progu słabe dość. No i przed punktem H S sto dwadzieścia sześć i pół metra, no to nie był jakiś dobry skok. Także Maciej Kot niestety nie będzie dzisiaj walczył o dobre miejsce. Na pewno nie czołówkę. Może dziesiątkę? Zobaczymy. I kolejny zawodnik to Kamil Stoch. Coś niedobrego dzieje się z jego formą w pierwszej serii sto dwadzieścia jeden metrów tylko. Także już raczej możemy być pewni tego, że nie powalczy o czołowe miejsca. A teraz dużo lepsze wybicie Kamila Stocha, proszę Państwa, ależ będzie daleki skok. Co się dzieje z Kamilem Stochem? Raz skok totalnie zepsuty, a raz, proszę Państwa, petarda. Niestety lądowanie na dwie nogi, ale sto czterdzieści metrów Kamila Stocha. Co on tu wyrabia? Naprawdę nie mam pojęcia, co się dzieje z jego formą. No i zaczynamy powoli za chwilę. W sumie już. To jest walka o podium, bo jeżeli będą dobre skoki, to każdy z tych zawodników ma szansę, y, walczyć o podium. Miejsce w pierwszej trójce. I proszę Państwa, znowu świetne wybicie, ale w drugiej serii odpalili nasi zawodnicy. Także tam już blisko rekordu było, a lądowanie telemarkiem sto trzydzieści osiem metrów Piotrka Żyły. Także oczywiście powinien tutaj objąć prowadzenie, objął prowadzenie jak najbardziej, ale jeszcze został Andre Tande, Ryoyu Kobayashi, Timi Zajc i oczywiście polscy zawodnicy, którzy mają szansę walczyć wszyscy o pierwsze miejsce. Aleksander Zniszczoł, dobry wiatr pod narty, także może być dobry skok, on jest tu przecież w formie.
Coś przylagowało na rozbiegu, no wybicie, niczego sobie, ale... Oj, upadek, proszę Państwa, tragiczny upadek Aleksandra Zniszczoła, sto trzydzieści jeden i pół metra, aż mu tam narty gdzieś odleciały. Nie wiem, dlaczego mi tak laguje, naprawdę. Spróbuję to coś, coś z tym zrobić. No i Stefan Hula, proszę Państwa. Stefan Hula także ma szansę walczyć o pierwsze miejsce lub w pierwszej trójce. I co ważne, klasyfikacja generalna. Całkiem dobre wyjście z progu Stefana Huli. No i skok w okolicach punktu H S to mu da miejsce w czołówce. Prawdopodobnie. Nie będzie to pierwsze miejsce oczywiście. Nie będzie to pierwsze miejsce. Ale jest drugi. Piotrek Żyła cały czas na prowadzeniu. Będzie zacięta walka Dawida Kubackiego z Piotrkiem Żyłą w klasyfikacji generalnej. No i mamy teraz już Jakuba Wolnego na rozbiegu. Czy może Jakub Wolny dzisiaj wygra? Troszkę za wcześnie mi się wydaje, wyszedł z progu, ale skok bardzo ładny, za punkt H S także sto trzydzieści dwa metry. Czy obejmie prowadzenie? Nie. Jest drugi. Zrzuca Kamila Stocha z podium. Stefana Hula na trzecie miejsce. <laughs> Stefana Hula na trzecie miejsce. <clears throat> No i proszę Państwa, już ostatni Dawid Kubacki. Czy utrzyma miejsce w klasyfikacji generalnej? Jak najbardziej na to liczymy. Dawid Kubacki, proszę Państwa, skupiony, ruszył. Oby go presja nie zjadła, forma przecież dobra. Troszkę za wcześnie się wybił Dawid Kubacki. Czy da mu to prowadź? Nie, nie, proszę Państwa, Dawid Kubacki upadek, sto dwadzieścia sześć i pół metra. Wszystko przez to lagowanie, znowu mi coś zlagowało przy lądowaniu. Masakra, proszę Państwa, masakra. Ale cieszymy się, bo dzisiaj... Nie, nie. Andre Tande wygrał? Piotrek Żyła drugi, Ryo Kobayashi trzeci. Ale Piotrek Żyła zdobywa koszulkę lidera i wspina się na pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej, ale Dawid Kubacki, proszę Państwa, no to było słabe, proszę Państwa, to było słabe. Postaram się coś zrobić z tymi lagami na następny odcinek, bo naprawdę tak się nie da za bardzo grać. Piotrek Żyła pierwsze miejsce, Dawid Kubacki trzecie miejsce, Kamil Stoch piąte miejsce, Aleksander Zniszczoł szóste miejsce, siódme miejsce Maciej Kot, Jakub Wolny dwunaste i Stefan Hula trzynaste miejsce. Bardzo dobre zawody. Stefan Hula, Jakub Wolny awansowali bardzo wysoko już teraz po zawodach w Wiśle. No i Dawid Kubacki cały czas na podium w klasyfikacji generalnej. Piotrek prowadzi, a ja się z wami żegnam. Na dzisiaj to by było tyle.
No i spróbuję coś zrobić z tymi lagami i zapraszam na drugą część z tych mistrzostw, te na mistrzostw na skoczniach letnich. Jeszcze sobie poklikam, ale fajnie, nie? No i subskrybuj, zostaw łapeczkę w górę i do widzenia.